W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drogie dzieci, drodzy rodzice, przyjaciele, wszyscy drodzy bracia i drogie siostry. Dlaczego Komunia Święta u nas jest właśnie w ten dzień, w uroczystość Trójcy Przenajświętszej? To myślę, że na końcu kazania każdy do tego spokojnie dojdzie. Natomiast na początku trzeba nam powiedzieć, że dogmat o jedynym i trójosobowym Bogu jest najświętszym dogmatem naszej katolickiej wiary. Jest on tak ważny, że druga pod względem wyznawców religia na świecie, pogańska, to jest islam. Buduje swoje wyznanie wiary właśnie na negacji tej prawdy. My wierzymy w Trójcę, a oni właśnie się jej wypierają. Więc musi być to sprawa fundamentalna. Kiedy mówimy albo myślimy o Trójcy Przenajświętszej, to jakoś intuitywnie odczuwamy i wiemy, że mamy do czynienia z jakąś wielką potęgą, z jakąś wielką mocą. Kiedy każdą z osób rozpatrujemy albo bierzemy oddzielnie, to już nie mamy takiego wrażenia. Ale kiedy wymieniamy wszystkie trzy i mówimy Trójca Przenajświętsza, to czujemy moc i wiemy, że to jest właśnie wielka chwała i wielki majestat. I byśmy mogli nawet czuć jakiś rodzaj bojaźni albo nawet przerażenia, gdyby nasza wiara nie podpowiadała nam, że Bóg nie może chcieć zrobić nam jakiejkolwiek krzywdy. Jeśli tego nie wiemy, to Jego działanie zawsze może budzić nas jakąś obawę i lęk, jak owych Żydów, do których Pan Bóg mówił na górze Bożej Horeb. Oni przerazili się odnośnie jak to wyglądało. Ziemia drżała i prosili, aby niech Pan Bóg mówi tylko do Mojżesza, niech do nas nie mówi, bo wszyscy truchlujemy ze strachu. A dogmat o trójjedynym Bogu jest stwierdzeniem, wobec którego nasz rozum zawiesza swoje sądy. Bo jest to prawda wiary, która nasze zdolności i możliwości poznawcze przekracza. Ale tajemnica Trójcy Przenajświętszej nie sprzeciwia się rozumowi, jak nam to niektórzy zarzucają, ale go po prostu przekracza.
Święty Augustyn, jeden z największych teologów i filozofów, a bez wątpienia w zachodnim chrześcijaństwie największy święty pierwszego tysiąclecia, napisał w swoich wyznaniach: któż zdoła pojąć Trójcę Wszechmogącą? I czy jest taki, kto by o niej nie mówił, a jednak czy mówiąc naprawdę o niej mówi? I myślę, że starsi pewnie dobrze znają tą przypowieść, tą opowieść życia Augustyna o tym chłopcu. A rzecz się ma w momencie, kiedy on zamierzał napisać traktat o Trójcy Świętej. Bardzo piękny traktat, Augustyn jest z niego znany. Jego napisanie zajęło mu 20 lat, ale pewnego dnia on na tym brzegu morza spotyka tego chłopca, który wlewa tą wodę do tego dołka, którą kopie. Woda wsiąka i tak w zasadzie praca się nigdy nie kończy. No i zwraca mu uwagę, no ale to chcesz przelać morze do tego dołka? A on, ten chłopiec mu odpowiada, prędzej ja przeleję morze do tego dołka, niż ty pojmiesz i zrozumiesz tajemnicę Trójcy Świętej. Ten przykład jest dobrze znany, ale on nam niewiele wnosi, poza tym, że niewiele można powiedzieć o Trójcy, albo nie można jej zgłębić, bo jest tak ta wielkość jak toń oceanów i mórz. Ale tenże Augustyn w swoim dziele dał także inny przykład, mówiąc o Trójcy Świętej, że można go porównać do słońca. A słońce każdy widział. I mówi to tak. Słońce ma światło samo w sobie, ponieważ jest jego źródłem. Jest jeszcze promień, czyli byśmy dzisiaj powiedzieli ta energia słoneczna. I jest jeszcze obiekt, który jest oświecany światłem słonecznym. Bóg jest jak słońce, ponieważ jest sam dla siebie źródłem światła i On te światło nam udziela. Na słońce nie możemy patrzeć gołym okiem. Nawet serafiny sześcioskrzydłe, o których czytamy w księdze proroka Izajasza. Dzisiaj to był śpiew na wejście. Dwaj serafinowie śpiewają święty, święty. Izajasz mówi, że ci serafinowie, zasłaniając sobie dwoma skrzydłami twarz, śpiewają święty, święty Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Nawet oni, będąc tak blisko, nie patrzą w majestat Świętej Trójcy, bo nie są w stanie tego pojąć. Nawet niebo nie ogarnie. I to jest śpiew, który jest skomponowany i go śpiewamy zawsze tuż przed najważniejszym momentem mszy świętej, kiedy za chwilę Chrystus przyjdzie na ołtarz. I my chcemy jak być ci serafini, którzy śpiewając szykują mu drogę. Błogosławieni, którzy szykują drogę pańską.
I poznajemy Pana Boga przez odbite światło. Ja mogę was zobaczyć, ponieważ światło słoneczne odbija się i moje oczy dostrzegają to i rozróżniam kształty, kolory. Tak każdy patrzy. I możemy rozpoznać i trochę powiedzieć o Panu Bogu, w jaki sposób Jego doskonałość odbiła się w stworzeniach. A są też tacy, których Pan Bóg bezpośrednio do umysłu, do intelektu, albo lepiej powiedzieć do duszy wlewa poznanie siebie, to kim On jest. W jednym ze swoich pięknych kazań papież Benedykt XVI, mówiąc o Trójcy Świętej, mówi tak. Temu, kto wierzy, cały wszechświat mówi o Trójcy. Od międzygwiezdnych przestrzeni aż po mikroskopijne cząsteczki, wszystko, co istnieje, odsyła do tego trójjedynego bytu, który się objawia w wielości i różnorodności elementów i niczym w wielkiej symfonii. A ponieważ Trójca Święta jest Trójcą przedwieczną, czyli Pan Bóg był w Trójcy, zanim istniał świat, no, a wiemy, że Pismo Święte się dzieli na dwie części. Jedna to jest czas od stworzenia świata do narodzenia Pana Jezusa i druga, ogólnie rzecz ujmując, od Pana Jezusa, Jego życie i trochę już po zesłaniu Ducha Świętego. A więc i wszystko to, co się działo w Nowym Testamencie, było zapowiedziane w Starym i tylko w świetle Nowego możemy zrozumieć wydarzenia Starego Testamentu. A więc także i tajemnica Trójcy Świętej, tego, że Bóg jest Trójcą, musiała być gdzieś tam, przynajmniej jako cień, pokazana. No i tak było. Jeśli otworzymy 18 rozdział Księgi Rodzaju, to jest tam bardzo piękna scena z życia Abrahama. Jak Bóg przychodzi do Abrahama. I czytamy tam tak. Każde słowa są ważne. Pan ukazał się Abrahamowi pod dębami Mamre, gdy ten siedział u wejścia do namiotu w najgorętszej porze dnia. Abraham, spojrzawszy, dostrzegł trzech ludzi naprzeciw siebie. Ujrzawszy ich, podążył od wejścia do namiotu na spotkanie ku nim. A oddawszy im pokłon do ziemi, rzekł: O Panie, jeśli darzysz mnie życzliwością, racz nie omijać Twego sługi. Popatrzmy na te słowa. Pan ukazał się Abrahamowi, a więc wiemy, że to sam Bóg. Była najgorętsza pora dnia. No za chwilę będzie południe, najgorętsza pora dnia, a Pan ukaże się nam na ołtarzu, kiedy tam sam zejdzie do nas.
Też pod postaciami, bo Pan Bóg nie okazał się w Trójcy, tylko w tych trzech ludzi. To właśnie ta troistość to była zapowiedź, że Bóg jest Trójcą. I ujrzał ich Abraham jakimś wewnętrznym światłem w duszy. Pojął, że to sam Bóg. I powiedział: Panie, jeśli darzysz mnie życzliwością, racz mnie nie omijać. I oddał mu pokłon. Trzech zobaczył, jednemu pokłon oddał, bo Pan się objawił. Dlatego słusznie możemy nazywać Abrahama naszym praojcem w wierze. Ale dobry Pan Bóg nie tylko pragnie, aby go, czy to dzieci, czy dorośli, poznawali swoim intelektem, zgłębiali rozumem. On pragnie, aby każdy miał przede wszystkim udział w życiu Trójcy Przenajświętszej. Udział w życiu, bo Bóg jest życiem. Życie objawiło się. Druga osoba Trójcy Świętej, na boski Syn, Pan nasz Jezus Chrystus, przyjął na się naszą ludzką naturę. Ale mało tego, On jeszcze, kiedy przyszedł na ziemię, to chciał, abyśmy jedli Jego ciało. Oczywiście spożywać je może tylko ten, kto wprzód jest ochrzczony. Dzisiaj o tym mówi Pan Jezus w naszej Ewangelii Świętej. Dzieci tutaj są wszystkie ochrzczone i z tego tytułu mogą przyjąć Komunię Świętą. Musiałem się jeszcze upewnić, każdy musiał przynieść zaświadczenie, że jest ochrzczony i może dalej postępować w życiu Trójcy. I oczywiście musi mieć czyste serce i sumienie od grzechu ciężkiego. Kto z wiarą i sercem czystym pożywa ciało Syna Człowieczego, ma życie w sobie. Sam Pan Jezus tak powiedział. A jeśli On tak powiedział, to musi to być prawda. I to jest, moi drodzy, życie prawdziwe. Nie te życie biologiczne, tak jak rośliny mają życie wegetatywne, zwierzęta, także my je posiadamy. Bo one kiedyś się skończy, nikt nie będzie żył wiecznie. Są próby tam przeszczepienia mózgu do komputera. Starają się bezbożni ludzie tak zrobić, żeby mieć tą nieśmiertelność. Ale Pan Bóg powiedział, postanowione jest człowiekowi raz umrzeć. Raz się urodzić i raz umrzeć, a potem sąd. A więc biologia kiedyś się skończy, a życie, które się może tu zacząć, te życie duszy, się może nigdy nie skończyć. Daj Boże, żeby było to życie w niebie.
I tym życiem nadprzyrodzonym w nas jest miłość. Jakkolwiek brzmi to banalnie, nie chodzi o jakąkolwiek miłość ludzką, chodzi o tą boską miłość, którą On sam się objawił, który sam mówi, ja jestem miłością. Caritas. Najczystsza miłość. Której źródłem jest Bóg. I ona przewyższa znacznie miłość rodzicielską. Pewien uczony mnich, który nazywał się Salvianus, a żył w V wieku, zauważył bardzo, nic nowego nie odkrył, ale ładnie ujął to w słowa. Ja to spróbuję sparafrazować. Każdy kocha to, co tworzy. My wkładamy dużo wysiłku w robienie różnych rzeczy. Jeśli to są rzeczy dobre, to my je kochamy. Bo wkładamy w nasz trud i trochę samego siebie. Kiedy rodzą się nam dzieci, to przecież je kochamy, bo wyszły z nas. Kosztowały nas wiele wysiłku, nieprzespanych nocy, bólu, łez i innych rzeczy. Któż to zliczy? A gdyby tak wystawić rachunek, nikt by się nie wypłacił swoim rodzicom. I Pan Bóg, dla Pana Boga, który On też kocha swoje stworzenie. Bo Pan Bóg świat stworzył dobry. Stworzył wszystkich ludzi. Jeśli każdy się urodził, miał łaskę się urodzić, to On jest dobry. To dlaczego Salvianus mówi, że Pan Bóg kocha nas miłością więcej niż rodzicielską? Ano dlatego, że Pan Bóg za ten świat, który zgrzeszył, którym On pokładał nadzieję, tak jak rodzice pokładają nadzieję w dzieciach, że będzie coś dobrego z nich, że się ta łaska rozwinie, że Komunia Święta, którą dzieci dzisiaj przyjmą, będzie dawała wspaniałe owoce w sercach, że to będą przyszli święci, najlepiej wszyscy. I Pan Bóg miał taką nadzieję w ludziach, no i ludzie go zawiedli. Ludzie go zawiedli, ale On jej nie porzucił. I w imię podtrzymania tej nadziei własnego Syna ofiarował na śmierć, aby go człowiek, widząc to, zechciał dobrowolnie ukochać, bez przymusu. A nawet jeżeli kiedyś był przymus, to żeby potem zrozumiał, że to było dla niego dobra. Tak jak ów Szymon z Cyreny, którego przymusili, żeby niósł krzyż, a on jestem przekonany, że do końca życia błogosławił onych żołnierzy, którzy go tego dnia przymusili. I że to właśnie jego wybrali, a nie kogoś obok. Chociaż wtedy się buntował i nie chciał. Bo to był wielki obciach, a dorośli najbardziej boją się obciachu. I Pan Bóg swojego Syna dał, aby on umarł. I to jeszcze w jaki sposób? Jak okrutny sposób. Któż by własne dziecko wydał na taką śmierć? Bo przecież kocha swoje dzieci najbardziej. Chyba tylko bardziej można kochać, nie wiem, współmałżonka Boga samego. Boga nawet trzeba. A Bóg to uczynił. A Syn Jego, ponieważ to jest zawsze działanie całej Trójcy, się zgodził z miłość do nas.
I ten odwieczny zamysł Boga Ojca może pojąć tylko ten, komu Bóg zechciał wcześniej przez Ducha Świętego objawić. Święta Katarzyna ze Sieny, to jest przykład, który nie mówiłem rano, bo zostawiłem go dzisiaj na sumę, to ze względu dobrze pasuje do pierwszej Komunii Świętej, ale to jest język mistyki. Mistycy często mają porównania, które mogą nas na początek zadziwiać, a gdybyśmy tak się głęboko wgryźli, to one mają ukryty sens i bardzo głęboki. Katarzyna ze Sieny, wielka tercjarka i wielka święta czasów średniowiecza, porównuje Trójcę Świętą do bardzo banalnego porównania. Stół, jedzenie i usługujący. No dzisiaj byśmy powiedzieli kelner. Stół to Ojciec, jedzenie to Syn, a usługujący to Duch Święty. I jesteśmy zaproszeni do wejścia do tej gospody albo restauracji. Stół jest solidny i bardzo wygodny, można usiąść przy nim. Jedzenie to jest oczywiście ten, który się udziela, daje nam do jedzenia, który mówi, że żeby mieć życie wieczne, trzeba nie jeść, to jest nasz Zbawiciel. No i ten, który podaje, ten, który przynosi, ten, który usługuje, ten, który stwarza całą tą atmosferę, że jest nam tak dobrze w takim miejscu, to jest Duch Święty. I dzisiaj dorośli to już dawno byli zaproszeni. A dzisiaj 13 naszych dzieci jest zaproszonych do życia, do wejścia głębiej w tajemnicę Trójcy Świętej. Tydzień temu obchodziliśmy zesłanie Ducha Świętego i w jednym momencie apostołowie wszystko zrozumieli. My mamy wszystko wyłożone jak na tacy, ponieważ nasza wiara katolicka jest jasna, przejrzysta, większość rzeczy jest już ładnie ułożona. I jest zachęta do tego, aby się poznało. To mówię głównie do dzieci, ale jeszcze bardziej do dorosłych. Aby się nikt nie zatrzymywał na poziomie wiedzy dziecka z pierwszej komunii. Mówiąc, a to za trudne dla mnie, nie będę tego poznawał. Jeśli tak dobrowolnie rezygnujesz z poznawania, to świadczy to dwóch rzeczy, że nie chcesz większej chwały w niebie, a po drugie, że tak naprawdę nie kochasz. Traktujesz to jako coś, co jest konieczne, ale bez większego zaangażowania. Jeśli kto się kiedyś w życiu zakochał, to ten pragnie o drugiej osobie wiedzieć wszystko. Wszystko, nawet rzeczy ukryte. I drąży, i dopytuje. No i jeśli to jest miłość prawdziwa między nimi, to nie mają wobec siebie żadnych tajemnic. Tylko jedna chce poznawać, druga się udziela. I to jest trochę tak jak z Duchem, jak z Trójcą Tajemnicy, Trójcą Świętą. Pan Bóg chce się udzielać.
I chętnie dzieli się nie tylko właśnie tą wiedzą intelektualną, która może bardziej mężczyzn pociąga, bo to łatwiej jest przeczytać coś mądrego, co jakiś inny święty doktor napisał. Ale jeszcze głębsza jest tajemnica życia wewnętrznego. Życie, prawdziwe życie duszy. Jeśli ktoś dobrowolnie z tego rezygnuje, nie będę tego czytał, albo nie będę zgłębiał, nie mam na to czasu. Byli tacy święci, którzy czytać nie umieli, a byli wielcy święci. No dobrze, ale oni zgłębiali tajemnicę Trójcy na kolanach, codziennie oddając się medytacji, rozważając wielkie dzieła Boże. I Bóg sam tym światłem ducha bezpośrednio oświecał ich intelekt. Jeśli myślisz, że jesteś tak dobry, to w porządku. Ale jeśli nie, zostaje tobie zwykła droga. Święty Tomasz obiecuje, że kto więcej tajemnicy wiary będzie poznawał, tym potem będzie bardziej nią napełniony tą radością w niebie. I kiedy mówię to do was, drodzy wierni, to ja to wszystko głęboko wierzę, codziennie staram się tą wiarę w sobie wzbudzać na nowo, bo ma ona głęboką spójność i logikę, ale przede wszystkim dlatego, że wiele razy widziałem, jak wygląda życie wewnętrzne w duszach innych ludzi. I to jest tak piękne, daje tak wspaniałe owoce i bardzo bym chciał, pewnie nieporównanie mało niż Pan Bóg sam i Jego Przenajświętsza Matka, ale żeby takie życie było w każdym z was. A dzisiaj w sposób szczególny w tych 9 chłopcach i tych 4 dziewczynkach, aby życie, które jest życiem prawdziwym, mądrość przedwieczna, która udziela się z przepaści serca Jezusowego przez ręce Matki Bożej, udzielało się każdemu z was. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.